To prosiłabym teraz pana dyrektora Centrum Kultury, bo nie chcę panów przetrzymywać, bo potem sprawę, żeby zaczęli mówić o tym, gdzie się mieszczą, co robią i proszę o zabranie głosu pana Radka.
Dziękuję, dzień dobry. Jak Państwo wiedzą, zaczął się remont budynku Chojnickiego Centrum Kultury, zwanego Kinoteatru. Remont zaczął się na początku sierpnia, a Chojnickie Centrum Kultury zostało przeniesione do budynku Gimnazjum nr 1. Tam w Gimnazjum nr 1 mieszczą się w tej chwili biura Chojnickiego Centrum Kultury. Tam się odbywa też część zajęć edukacyjnych. To są zajęcia taneczne, zajęcia plastyczne, zajęcia muzyczne, zajęcia teatralne. To jest to, co w tej chwili się dzieje. Jeśli Państwo chcą szczegółowo wiedzieć, na czym polegają te zajęcia, to przygotowałem taki opis, który każdemu z Państwa wręczyłem. Zajęcia edukacyjne rozpoczynają się we wrześniu. Sierpień przeznaczyliśmy na przeprowadzkę, sierpień i lipiec przeznaczyliśmy na przeprowadzkę. Teraz dzieci wracają do szkół i zaczną zajęcia z tańca, z plastyki, z muzyki, z teatru. Poza tym będziemy nadal organizować różne wydarzenia kulturalne, które też Państwu wymieniłem. Część z tych wydarzeń to są te, o których wiemy już na pewno, że się odbędą. Prawdopodobnie pojawią się też nowe wydarzenia, które będą planowane z krótszym wyprzedzeniem i te wydarzenia będą się odbywać w różnych miejscach, między innymi w szkołach, w Kolegium Ars, w kościele gimnazjalnym. To są te główne dwie lokalizacje. Czy mają Państwo jakieś pytania co do tych zajęć, czy wydarzeń, jakie się będą odbywać?
Proszę Państwa, kto chce z Państwa zadać pytania, jest teraz najlepszy czas.
Może ja zapytam?
Proszę mikrofon.
Panie Radku, zainteresowały mnie zajęcia dotyczące wokalnej emisji głosu. To są zajęcia nieodpłatne, tak?
To są zajęcia odpłatne.
Dla dzieciaków.
Z tym, że cena jest, można powiedzieć, symboliczna, bo 60 zł miesięcznie, czyli 15 zł za jedne zajęcia.
Odpłatne.
Taka cena funkcjonowała też w ubiegłym roku szkolnym.
Mhm. I te pozostałe zajęcia również właśnie na tej samej zasadzie.
Tak, poza zajęciami teatralnymi, zajęcia teatralne dla młodzieży, one były bezpłatne i pozostaną.
Dobrze, dziękuję.
Proszę Państwa, kto jeszcze z Państwa? Ja mam pytanie takie typu technicznego. Jesteście Państwo teraz w gimnazjum, a co jeszcze by było potrzeba, żebyście naprawdę istnieli przez ten okres 1,5 roku? Bo wiem, że w tym gimnazjum numer 1 zbyt dużo miejsca nie ma. Co jeszcze pan dyrektor z panem zastępcą widzieliby, jakie pomieszczenie koniecznie na ten okres przetrwania, jak ja to nazywam?
Państwo wiedzą, że planowaliśmy przenieść zajęcia plastyczne i zajęcia taneczne do sal, które znajdują się w budynku byłego szpitala. Nadal mamy taki plan, ponieważ te sale są o wiele większe i wygodniejsze. Poza tym wiem, że sale, które w tej chwili wykorzystujemy do zajęć plastycznych i tanecznych w gimnazjum numer 1, są też potrzebne gimnazjum numer 1. Taki komunikat otrzymałem od pani dyrektor. Dlatego, jak uzgodniłem z panem burmistrzem, z końcem roku zaczęlibyśmy przygotowania już do przeprowadzki do tych pomieszczeń, które będą większe, nowocześniejsze, lepiej wyposażone. I to jest nasz plan. Poza tym chcielibyśmy z panem radnym Bogdanem Kuflem wznowić spotkanie dyskusyjnego klubu filmowego. I prawdopodobnie uda nam się to zrobić jeszcze we wrześniu, gdzie na razie mamy kilka propozycji. Niestety sale, które oglądaliśmy, czy sala w Kolegium Ars, czy aula w Liceum Ogólnokształcącym imienia Filomatów Chojnickich, z tych sal nie możemy skorzystać, ze względu na to, że są one objęte projektem Jezuici bez jezuitów, a my jesteśmy zmuszeni też pobierać opłaty za bilety, żeby zapłacić chociaż częściowo za licencję filmów, które chcemy pokazywać. Dlatego zaczęliśmy też rozmowy z prywatnymi z przedsiębiorcami, którzy mogą nam udostępnić swoje sale. Zajęcia czy spotkania dyskusyjnego klubu filmowego odbywają się raz w tygodniu, zawsze, jak Państwo wiedzą, w poniedziałki o 19:00. Na razie wolę użyczenia nam z takiej sali wyraził właściciel restauracji Sukiennice. To jest dosyć innowacyjne rozwiązanie, jak na dyskusyjny klub filmowy. Natomiast pan radny, opiekun dyskusyjnego klubu filmowego odniósł się pozytywnie do tej propozycji. Możemy spróbować zorganizować spotkania dyskusyjnego klubu filmowego w tym miejscu. Zobaczymy, jak zostaną też przyjęte przez widzów i członków klubu. Jeśli Pozytywnie, to będziemy je tam kontynuować do zakończenia remontu. Jeśli nie, będziemy szukać innej lokalizacji. Poza tym bardzo chcielibyśmy uruchomić salkę, mniejszą salkę kinową, w której filmy mogłyby być wyświetlane częściej i w warunkach bardziej odpowiadającym projekcji filmów. Myślimy i rozmawiamy z prezesem firmy Wodociągi o wykorzystaniu sal, które znajdują się przy wodociągach. Natomiast te sale są w tej chwili jeszcze remontowane. Jak remont zostanie skończony, to przystąpimy do bardziej konkretnych rozmów.
Proszę, pan radny Jaroszewski.
Panie dyrektorze, jeszcze w kwestii wydarzeń. W Chojnicach bardzo aktywne jest środowisko seniorów. Ja tutaj bardzo się cieszę, że została wpisana również Akademia Bezpiecznego Seniora. Już miałem pytania właśnie. Czy mógłby pan przybliżyć to wydarzenie, na czym ma polegać, tak?
Tak, ten projekt będzie kontynuowany. To będą spotkania, comiesięczne spotkania seniorów z instruktorami, z prelegentami, którzy zajmują się różną tematyką. Będą spotkania na temat bezpieczeństwa głównie, ale bezpieczeństwa szeroko rozumianego bezpieczeństwa, ale będą też poruszane na tych spotkaniach tematy, którymi po prostu seniorzy są zainteresowani.
Bezpieczeństwo.
Dyskusyjny klub, nie dyskusyjny klub filmowy, przepraszam, tylko klub seniora Astry również będzie się dalej spotykał co tydzień, o tym nie wspomniałem. Te spotkania będą się odbywały we Wszechnicy Chojnickiej.
Aha.
Panie dyrektorze, ja mam pytanie. Tutaj na Sukienników ta sala to jest na pierwszym piętrze?
Są dwie sale.
Ale która proponowana?
I ta w podziemiach, i ta, tak, i ta wyższa.
Ta duża w podziemiach, tak? I ta na pierwszym piętrze.
Sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Tą rozmowę z panem właścicielem przeprowadziłem w piątek dopiero, tak naprawdę, szukając najpierw różnych innych możliwości w budynkach publicznych. I teraz będziemy z panem Bogdanem Kuflem sprawdzać, jak to miejsce się nadaje, jak ono zostanie odebrane. Wiem, że w innych miastach, w większych miastach takie spotkania odbywają się w podobnych lokalizacjach. To nie musi być sala typowo kinowa, gdzie fotele są ustawione w rzędach, duży ekran wisi przed widzami. Można posiedzieć też przy stoliku, wypić herbatę, porozmawiać, bo na tym też polega dyskusyjny klub filmowy.
Pracujcie Państwo tak dalej, jak pracujecie, bo Was widać, słychać i czuć.
Po prostu jesteście i będziecie.
Jak wspomniałem, tych wydarzeń kulturalnych, które tutaj opisałem, ich będzie na pewno więcej.
Więcej, oczywiście.
Między innymi wydarzenie, które planujemy zrobić wspólnie z projektem Chojnicka Samorządność, ale tutaj też musimy omówić szczegóły, że one wszystkie zostaną, o wszystkich Państwo będą na bieżąco informowani i w mediach, i na naszej stronie internetowej będą plakaty, a także i cały czas jesteśmy do Państwa dyspozycji.
To jeszcze jest. Tak.
Państwo mają mój numer telefonu, adres mailowy. Jeśli jakieś pytania się pojawią, to proszę śmiało pytać.